Chwała niech będzie Jezusowi za to, że mamy Jego Słowo w naszych rękach i możemy patrzeć na Niego właśnie przez Jego Słowo. Dzisiaj będzie krótsze kazanie, co jest wyzwaniem dla mnie, bo zauważyłem, że im więcej człowiek ma lat, tym dłuższe kazania mówi. I wybrałem takie, które jest trochę związane z Wrocławiem w mojej historii. Najpierw takie wspomnienie dawnych czasów. Ostatnio sobie pomyślałem, że to trochę jak słuchanie mojego dziadka, który już nie żyje i opowiadał o wojnie. O, bardzo mnie to zawsze ekscytowało. Był wtedy małym chłopcem i te wspomnienia takie pourywane, dramatyczne, ale już coraz mniej tych ludzi, którzy pamiętają tamte wydarzenia. Ale ja też pamiętam wydarzenia i świat, który dla niektórych jest zupełnie nieznany. To są te momenty i te czasy, kiedy tak trudno było coś kupić. Dzisiaj człowiek idzie do sklepu, jednego, drugiego, piątego, półki się uginają, wybiera co chce. Ale kiedyś to było inaczej, prawda? Ja tak le- lekko jak przez mgłę, ale pamiętam, jak to trzeba było stać w kolejkach. Ja tak za bardzo w tych kolejkach nie stałem, bo byłem wtedy małym chłopcem, ale pamiętam, jak rodzice czy dziadkowie wypuszczali się, żeby odstać w kolejce, żeby może udało się coś kupić. I była wielka radość, bo coś się udało kupić. Niektórzy pamiętają tamte czasy, prawda? To było, to było wyzwanie, żeby coś kupić. To aż takie dziwne. Niektórzy sobie pomyślą, jak to w sklepach mogło nic nie być. No ale tak to było. Żeby kupić wykładzinę, to takie moje przebłyski wspomnienia. Żeby kupić wykładzinę, taką zwykłą, bym powiedział, taką najgorszą, co dzisiaj nikt by tego w piwnicy nie chciał mieć, to trzy dni dziadkowie koczowali pod sklepem, w samochodzie. Spali w tym samochodzie i pamiętam taką scenę, że budzik jest na tylnej szybie, który budził ich kilka razy w ciągu nocy, bo trzeba było pójść pod ten sklep, była odczytywana lista kolejkowa i trzeba było powiedzieć, że się jest, że cały czas jestem zainteresowany tą wykładziną, bo jak nie, to wykreślali z kolejki i marzenia o wykładzinie przepadły.
No tak to było. A nawet jak się miało pieniądze, bo tam z pieniędzmi nie było aż takiego dużego problemu, no to były problemy właśnie z towarem i były jeszcze kartki. Pamiętam kartki. Ja pochodzę z Katowic i mój ojczym pracował na kopalni i mieliśmy dwa razy więcej kartek, a to był luksus. Jak się miało te kartki, to na kartce było napisane, co można sobie kupić, bo bez kartek tych specjalnych produktów to nie za dużo. I były jeszcze, pamiętam, takie specjalne sklepy górnicze. Niektórzy zazdrościli, że o, górnicy takie mają przywileje. I w tych sklepach górniczych to w ogóle były jakieś tam niezwykłości. I pamiętam, że kiedyś rodzice kupili narty. Nikt na tych nartach nie jeździł, one cały czas stoją w piwnicy. Ale można je było kupić, to kupili, bo nic innego nie było. Takie czasy. Moja babcia pracowała w sklepie mięsnym i w tym sklepie mięsnym była zastępcą kierowniczki. O, to była fucha niezła. Jak się szło do babci na jakieś urodziny, no to stół się uginał. A jak się miało... Czy to były inne czasy? Moja rodzina nie jest adwentystyczna, więc mięso było symbolem dostatku. No jak to w ogóle w tamtych czasach? Jak babcia pracowała w tym sklepie mięsnym, jak miała mięso, no bo ono tam czasem gdzieś było spod lady, no to można było inne produkty zdobywać. Towar wymienny. Jak się miało znajomości. No więc my mieliśmy babcię, babcia miała mięso i tak można było różne rzeczy pozałatwiać w ten sposób. Pamiętacie, jak to było? Mało kto tęskni za tamtym, ale wiecie co, czasy się zmieniły i wciąż wiele rzeczy załatwia się po znajomości. No wtedy na przykład, żeby dom wybudować, czy cokolwiek, jakie to wtedy trzeba było mieć znajomości. Żeby cegły kupić, cement kupić, cokolwiek. Dzisiaj jak remont jakiś robimy w starym mieszkaniu, dziadek budował garaż. To część garażu jest zbudowana z pustaków, później jest warstwa cegieł, później warstwa czegoś. <laughs> Akurat to się udało zdobyć. No i tak garaż powstawał miesiącami, latami. Co akurat było? Zmieniły się czasy. Do sklepu idziemy, wszystko jest, ale znajomości wciąż się przydają. Do czego się dzisiaj przydają znajomości? Do czego? No do lekarza się przydają znajomości.
Pana Boga.
Proszę?
Musimy Boga to przyznać.
Boga.
Jak ktoś nam po znajomości opowie, to też jest bardzo ważne, tak? Jak, jak mamy dobrych przyjaciół, to opowiedzą o Bogu. Ale w takim codziennym życiu, do szkoły nieraz, żeby się jakiejś dobrej dostać na uczelnię, lista jest, rezerwowa lista jest, ale jak się ma bardzo dobre znajomości, to i do szkoły się człowiek gdzieś tam załapie. Do pracy, o, żeby dobrą pracę dostać. Uuu, jak tutaj się znajomości przydają. Więc widzicie, czasy się zmieniły, a znajomości wciąż dobre. Ale pomyślcie tak właśnie o Bożym Królestwie. Czy do Bożego Królestwa przydadzą się znajomości, żeby się dostać? No właśnie, to jest takie podchwytliwe pytanie, bo odpowiedź jest, że tak. Że właściwie nie ma innej drogi, tylko po znajomości. Do Bożego Królestwa żadne nasze zasługi, kolejki, godziny na kolanach, kilometry w pielgrzymkach, to nie ma znaczenia. Tylko po znajomości. Jaki ten świat jest, nawet do Bożego Królestwa po znajomości. To jest właśnie tytuł tego kazania, po znajomości. Takim dobrym wstępem jest to, co już dzisiaj rozmawialiśmy o Abrahamie. I on będzie takim drugim głównym bohaterem, bo pierwszym oczywiście jest Pan Bóg, bo to ta znajomość jest tą zbawiającą. Kiedy przyszedłem do kościoła i poznałem Ewangelię, miałem dwadzieścia lat i byłem bardzo gorliwy. W rozdawaniu ulotek byłem pełen entuzjazmu, że jednak jest sens w tym życiu, że o coś tutaj chodzi, że sobota jest dniem świętym, trzeba wszystkim o tym powiedzieć. Jak wcześniej byłem łobuzem, to później chciałem nadrobić w ten drugi sposób. Jest to taki mechanizm, tak to działa. I pamiętam, i teraz jest właśnie motyw Wrocławia, jechałem na zjazd do Jeleniej Góry. Z Katowic do Jeleniej Góry, zresztą właściwie skądkolwiek byśmy jechali, to się jedzie przez Wrocław. Moja mama pracowała na kolei, no to znowu jakiś kolejny element, jak tam po znajomości, po rodzinie i takie rzeczy były w tamtych czasach. Moja mama pracowała na kolei i ja miałem taką książeczkę magiczną kolejową, że mogłem jeździć pierwszą klasą gdziekolwiek chciałem, ile razy chciałem. Więc wsiadałem sobie do pustego przedziału i jechałem, jechałem właśnie do Jeleniej Góry na zjazd i wziąłem z sobą małą książeczkę o wolności chrześcijańskiej autorstwa Marcina Lutra.
I pamiętam, że ta książeczka tak mnie wyprowadziła z równowagi, takiego mojego zrozumienia, że gdyby nie to, że była wydana przez wydawnictwo Znaki Czasu, to pewnie bym ją wyrzucił jako jakieś oszustwo i herezję. I pamiętam, że tak mnie wytrąciła bardzo z mojego poczucia tego, tych wszystkich zasług, które miałem, tych ulotek, które rozdałem, tych godzin, które spędziłem w ewangelizacji takiej i takiej, bo moja aktywność była bardzo duża. A tam w tej książeczce czytam, że te wszystkie nasze święte zasługi nie mają żadnego znaczenia dla naszego zbawienia i usprawiedliwienia. I na każdej kolejnej stronie czytałem to samo, że to wszystko święte rzeczy, które robimy, nie mają żadnego znaczenia dla naszego zbawienia. I powiem wam, że się czułem jak goły. I dlatego wysiadłem z pociągu i nie dojechałem na ten zjazd do Jeleniej Góry i wróciłem do domu. Bo czułem się, jakby mnie ktoś zlał. Bo jechałem taki dumny z tego, że Biblię mam w ręce, że tego wszystkiego się dowiedziałem, że tyle tych ulotek rozdanych. Jechałem jak bohater, a w pewnym momencie poczułem się, jak mi to wszystko ktoś zabrał i stoję nagi, więc nie będę jechał nagi na zjazd, wróciłem do domu. Tak mnie to wytrąciło z równowagi. W tej książeczce i w tych przemyśleniach Marcina Lutra o usprawiedliwieniu, o tym, czym jest zbawienie, tak często pojawiało się słowo wierzyć. Że tylko z wiary, tylko z wiary człowiek może być zbawiony. Nie ze względu na to, co zrobiliśmy, chociaż to będą te najświętsze rzeczy, ale tylko z wiary. Z takiej prostej wiary. I wtedy sobie pomyślałem, no to tak trzeba teraz mocno wierzyć. Wierz, człowieku. I jak już ktoś próbował, to wie, jak to działa. To działa fantastycznie w momencie, jak wszystko się dobrze układa. Wierzyć jest bardzo łatwo. Wszystkim Bożym obietnicom. Wierzyć jest łatwo w zaproszenie do Bożego Królestwa, kiedy wszystko idzie dobrze. Ale wystarczy, że coś się wydarzy w życiu takiego kryzysowego. Czy to będą okoliczności zewnętrzne, czy to będą nasze wewnętrzne i coś zrobiliśmy, coś powiedzieliśmy, coś, co nie pasuje do chrześcijanina. I wtedy to nasze mocne wierzyć nagle się rozsypuje jak domek z kart. I to jest mniej więcej tak, że żyjemy na takiej duchowej huśtawce. Wierzymy, i to jest właściwie większość naszego chrześcijańskiego życia. Wierzymy, wierzymy, jest wszystko fantastycznie, przychodzimy do kościoła, śpiewamy pieśni uwielbienia, czytamy Biblię i studiujemy studium biblijne. Ale kiedy przychodzi kryzys, to ta wiara nagle się zaczyna sypać. I zastanawiałem się, Czy jest na to jakiś sposób, żeby nie przeżywać tej huśtawki wiary? Żeby to nie było tak, że jak jest dobrze, to ja wierzę i aniołowie śpiewają, ptaki tam w ogóle koncerty urządzają. Życie jest piękne i cudowne i idziemy do Bożego Królestwa, ale jak jest, jak coś się wydarzy, to nagle leżymy i już nie ma tej pewności, tej radości, tej ekscytacji. I właśnie rozwiązaniem dla mnie był Abraham, gdzie kilka jakichś przemyśleń, kazań, może książek, wszystko naraz się gdzieś tam poskładało. I to właśnie Abraham jest nazwany w Piśmie Świętym ojcem wszystkich wierzących. Więc jeżeli zastanawiamy się nad sprawami wiary, to Abraham jest tutaj odpowiedzią. I taka scenka z życia Abrahama, którą kiedyś zasłyszałem i jest mi bardzo bliska. Widzimy Abrahama, który dużo podróżuje. I pojawia się w kolejnym miejscu, gdzie rozbijają swoje namioty i Saraj mówi: Abram, bo on jeszcze wtedy się Abram nazywał, mówi: Abram, weź no skocz na rynek i przynieś ogórki, kaszę i zobacz, co tam jeszcze będzie w dobrej cenie. No i Abram wychodzi z siatami, idzie na rynek i tam zobaczyli go sprzedawcy z daleka i wołają: o, zapraszamy, zapraszamy nowego klienta, miło cię widzieć, zapraszamy do nas, u nas dobre ceny, u nas dobra jakość. Abram pooglądał, to byli bardzo przyjemni sprzedawcy i zaczęli się przedstawiać, pytają się, a jak masz na imię? A on mówi Abram, czyli wywyższony ojciec, czy też wielki ojciec. No, mówią, o, to pięknie, a jak rodzina, jak tam właśnie synowie? A on mówi, no właściwie to ja za wielu nie mam, bo nie mam żadnego. Mówią, o, to nic się nie martw, będzie dobrze. Zapraszamy znowu. Skończyły się produkty w domu i już Sara mówi: Abrahamie, bo w międzyczasie Pan Bóg przemówił do Abrama i zmienił mu imię. Mówi: Abrahamie, pójdź znowu na ryneczek i zrób znowu zakupy, bo znowu nam się skończyło. No i Abraham idzie na swój ulubiony ryneczek, a jego ulubieni sprzedawcy, jak go zobaczyli, to wołają go z daleka, mówią: zapraszamy do nas, zapraszamy, u nas dobre ceny, u nas świetna jakość. I przychodzi i mówią: Abram, co tam słychać, dawno cię nie widzieliśmy. A on mówi: wiecie co, już nie Abram, ale Abraham, czyli już nie wywyższony ojciec, a ojciec wielu narodów. Mówią: o, gratulacje, żona w ciąży. A on mówi: no właściwie to nie. Mówią: no jak to się stało, że twoje imię jest zmienione? A on mówi: no Bóg zmienił moje imię.
Mówią, no twój Bóg ma dobre poczucie humoru, ale fajnie, że cię prowadzi. No taka była scenka z życia Abrahama, jego trudności, jego zmiany imienia. Nam jest trochę łatwiej, bo patrzymy i wiemy, jak ta historia się kończy. Wiemy o tym, co działo się później, wiemy o tym, jak przychodzi na świat Izaak. Idziemy z Abrahamem i Izaakiem tam na górę Moria, kiedy miał złożyć go w ofierze i zastanawiamy się, jak to możliwe, że on uwierzył, że to jest Boży głos, że Bóg mu kazał syna złożyć w ofierze. Ale po pierwsze to on znał ten głos bardzo dobrze, a po drugie to nie było dla niego nic nadzwyczajnego, bo bogowie tamtych czasów oczekiwali, że ludzie będą składać swoich synów w ofierze. Więc jak on usłyszał, to pomyślał, no wiedziałem, że Bóg będzie żądał ode mnie ofiary. Ale nasz Bóg jest inny. Nasz Bóg jest tym, który jest gotów ponieść ofiarę i dawać, a nie zabierać to, co jest najcenniejsze. To On daje to, co jest najcenniejsze i historia Abrahama to pokazuje. Ale również historia Abrahama pokazuje, jak bardzo był gotów Bogu ufać. I dlatego został nazwany ojcem wszystkich wierzących. I nieraz patrzymy na sprawy wiary, Biblii i zbawienia i próbujemy jakieś teologiczne układanki. Ten tekst z tym tekstem, oj, tu już mamy pewność zbawienia, tutaj jest obietnica. Ale gdyby tak spojrzeć na całość i właśnie historia Abrahama, to był człowiek, który poznał Boga tak bardzo i tak się z Nim zaprzyjaźnił i tak bardzo Go jeszcze raz poznał, że był gotów Mu ufać w każdych okolicznościach. Cokolwiek ten Bóg powiedział, jak powiedział idź tam, dobrze, to pójdziemy tam. Miał też swoje momenty zwątpienia i widzimy, jakie są tego konsekwencje, dlatego jest dla nas tak dobrym przykładem, że zaufanie Bogu, że On wszystko dobrze uczyni, że cokolwiek powiedział, jest gotów dokończyć, cokolwiek zaczął, doprowadzi do końca. W liście do Rzymian czytamy taki piękny komentarz o życiu Abrahama i jego wierze. Czwarty rozdział listu do Rzymian od siedemnastego wiersza. Jak napisano, ustanowiłem cię ojcem wielu narodów. Abraham. Zapewniona przed Bogiem, któremu zaufał, który ożywia umarłych i który to, czego nie ma, powołuje do bytu. Abraham wbrew nadziei, żywiąc nadzieję, uwierzył.
Wbrew nadziei. No bo jaką można mieć nadzieję, jak się ma dziewięćdziesiąt dziewięć lat i żona niewiele mniej? Piękna musiała być, bo jak miała tam lat sześćdziesiąt kilka, to faraon się w niej zakochał, więc no piękna kobieta była. Ale mimo wszystko w takim wieku, nawet jak ktoś je samą zdrową żywność, to się dzieci już nie rodzą. Ale on mimo wszystko był gotów uwierzyć. Uwierzył, aby się stać ojcem wielu narodów. Zgodnie z tym, co powiedziano, takie będzie potomstwo twoje. I nie zachwiał się w wierze, choć widział obumarłe ciało swoje, mając około stu lat, oraz obumarłe łono Sary. I nie zwątpił z niedowiarstwa w obietnicę Bożą, lecz wzmocniony wiarą dał chwałę Bogu, mając zupełną pewność, że cokolwiek On obiecał, ma moc i uczynić. I dlatego poczytane mu to zostało za sprawiedliwość. A nie napisano tego, że mu poczytano tylko ze względu na niego, ale ze względu na nas, którym ma to być poczytane i którzy wierzymy w tego, który wzbudził Jezusa, Pana naszego z martwych, który został wydany za grzechy nasze i wzbudzony z martwych dla naszego usprawiedliwienia. I jeszcze przekładając to bardziej na współczesny język z takim obrazem, bardzo dziękuję za drabinę, która teraz mi posłuży jako e, przykład do historii Abrahama, do życia z Bogiem. Nawet jakbyście zapomnieli różne inne elementy, to teraz za każdym razem, jak spojrzycie na drabinę, to jest szansa, że się coś przypomni. E, bardzo dobrze, że ta drabina jest taka wysmarowana w farbie, a nie taka muzealna drabina. To jest prawdziwa drabina. Ja bardzo wspominam drabiny, dobrze wspominam. To był czas, kiedy wyjeżdżałem do Norwegii. Norwegia jest mi bardzo bliskim krajem i w czasach studenckich, a nawet jeszcze chwilę później, jeździliśmy tam, żeby poprawić trochę ten polski byt. W Norwegii większość domów jest drewniana i trzeba je mniej więcej co siedem lat malować. Że Norwedzy tak bardzo nie potrafią malować, a Polacy wszyscy potrafią, no to się tak nam dobrze to składało. My byliśmy studentami i potrzebowaliśmy pieniędzy, a oni mieli pieniądze i nie potrafili malować. Szło nam świetnie, tym bardziej, że finansowo to było naprawdę świetne, to było rewelacyjne. W tamtym czasie w Podkowie Leśnej, w Podkowie Leśnej zawsze były trochę lepsze stawki, bo to takie jest y, szczególne miejsce, gdzie mieszkają celebryci, więc jako studenci, jak szliśmy gdzieś liście grabić, to można było zarobić pięć złotych na godzinę. O, to było piętnaście lat temu.
Mój kolega w innym miejscu Polski, w Tartaku, zarabiał dwa osiemdziesiąt na godzinę. To mu powiedziałem, to ty przyjdź do Podkowy Leśnej, tutaj za liście będziesz miał pięć złotych. I przekonało go to, przyszedł do Podkowy Leśnej na studia. Spodobało mu się nie tylko ze względu na te pięć złotych na godzinę. Ale jak jechaliśmy do Norwegii, to tam zarabialiśmy pięćdziesiąt złotych za godzinę. W ciągu jednej godziny zarabiałem więcej niż cały dzień pracy w Podkowie Leśnej. Pracowaliśmy po dziesięć i dwanaście godzin i w ogóle się nie męczyliśmy. Jak w którymś momencie drętwiała ręka, to chwilę z nią rozmawiałem i mówiłem jej, ile by musiała pracować w Polsce i wszystkie bóle odchodziły. No i właśnie drabiny były bardzo takim codziennym elementem naszej przyjemnej pracy. Podziwialiśmy góry, fiordy i malowaliśmy. Niektóre budynki były naprawdę wysokie, ale w obliczu wszystkich okoliczności lęk wysokości ustępował. No i te drabiny, wiecie, na początku to każdego roku przeżywaliśmy to samo. Jak człowiek przyjeżdżał, to pierwsze dni dobrze było mieć kontakt z ziemią, mieć taki nieduży dystans do ziemi, ale każdy kolejny dzień, kiedy wchodziliśmy na tą drabinę wyżej i wyżej, okazywało się, że wcale nie jest tak źle. Że jeżeli się drabinę solidnie postawi i solidnie oprze, to ona będzie stać. W kosmos nie wyleci. Im dłużej na tej drabinie spędzaliśmy czasu, tym miałem większe zaufanie do drabiny. Mijały kolejne dni i z tymi drabinami naprawdę było coraz lepiej. Bywało i tak, że wchodziliśmy na drabiny i jak się człowiekowi nie chciało przesunąć, bo y, trzeba było czasem zejść na dół, żeby przesunąć się. Jak ta drabina się opierała o ścianę, jak tak człowiek złapał mocno drabinę, to z całą drabiną podskakiwał i się przesuwał trochę obok. Drabina była naprawdę w porządku, ale trzeba było spędzić z nią trochę czasu i ją poznać. Pan Bóg jest dużo lepszy i godzien zaufania niż drabina. Jeżeli spędzamy z Nim nasze życie, widzimy, jak nas w tym życiu ratuje, jak nas prowadzi, jak nieraz w kolejnych okolicznościach naszych i ludzi wokół wyciąga nas z opresji, z których wydawało się, że nie ma wyjścia, a jednak On potrafi. Jak widzimy ludzi, którzy nawet kiedy odchodzą z tego świata, bo wszyscy umierają, ale odchodzą z takim pokojem w sercu, z taką ufnością, nawet z radością, ze słowami do zobaczenia.
to człowiek zaczyna temu Bogu ufać jeszcze bardziej. I kiedy przychodzą te różne sprawdziany i momenty w naszym życiu, to naprawdę wiemy, że oparliśmy się na kimś bardzo solidnym. Jeden fragment z książki Życie Jezusa, strona czterysta osiemdziesiąta. Wszelkie prawdziwe posłuszeństwo wypływa z serca. Nieraz myślimy, że jak tak, tak się mocno napnę, to ja te wszystkie dobre zasady będę w stanie przestrzegać. Wszelkie prawdziwe posłuszeństwo wypływa z serca, ponieważ to właśnie serce współdziała z Chrystusem. A gdy już zaangażujemy nasze serca, Chrystus utożsami siebie z naszymi myślami i celami. Jego wola połączy nasze serca i umysły w taki sposób, że przy jej wypełnianiu będziemy jednocześnie realizowali nasze własne zamiary. Nagle Jego wola stanie się naszą wolą. Pełnienie Jego woli stanie się czymś przyjemnym, czymś naturalnym. Nasza wola, uszlachetniona i uświęcona, odczuje rozkosz służby dla Niego. Gdy zgodnie z naszym przywilejem poznania Boga poznamy Go wreszcie, życie nasze stanie się pasmem nieustannego posłuszeństwa. Przez poznanie charakteru Chrystusa, przez wspólnotę z Bogiem osiągniemy stan, w którym całkowicie znienawidzimy grzech. I to jest miejsce, w którym stał się, stanął Abraham. Poznał Boga, widział Go w różnych momentach swojego życia i naprawdę Mu uwierzył. I tak jak czytamy, to, że Mu uwierzył, to zostało mu poczytane za sprawiedliwość. Albo mówiąc inaczej, za jaki czyn Abraham został usprawiedliwiony? Czy będzie zbawiony? Czy za to, że był gotowy ofiarować swojego syna Izaaka? Czy za to, że obrzezał się? Czy za to, że przeszedł te tysiące kilometrów? Nie. Za to, że zaufał Bogu. Że Bóg wszystko dobrze uczyni. Nawet pomimo błędów, które Abraham też popełniał. I został nazwany przyjacielem Boga. Ostatni tekst. Ewangelia Jana, siedemnasty rozdział, wiersz trzeci. A to jest żywot wieczny, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i Jezusa Chrystusa, którego posłałeś. To jest żywot wieczny, aby poznać, jaki jest Bóg. Nigdy do końca nie poznamy, przez całą wieczność będziemy się Mu przyglądać, ale im bardziej Go znamy, im więcej słuchamy ludzi, którzy Mu zaufali, tym możemy być spokojniejsi, że w tych różnych kryzysach i momentach naszego życia i z tą sprawą, gdzie ja będę, co będzie ze mną, czy będę zbawiony, To nie w twojej mocy i nie ze względu na twoje czyny i cokolwiek byś zrobił, tylko ze względu na to, jaki On jest i ze względu na to, co On zrobił. Jeżeli Mu zaufasz, to On wszystko dobrze uczyni. Nawet jak tobie się coś skomplikuje, to On twoje drogi też będzie prostował i naprawdę można Mu zaufać we wszystkim. Chwała niech będzie Jezusowi. Amen.